Pani Marszałek, Wysoka Izbo, zgłaszam wniosek formalny o ogłoszenie przerwy, zwołanie Konwentu Seniorów, gdyż sytuacja jest naprawdę poważna. W dzisiejszym porządku obrad nie znalazłem ponownie sprawy, która jest już sprawą niezwykle długą z punktu widzenia procesu legislacyjnego, a mianowicie sprawy polskich lasów i polskiej ziemi, gdyż kilkanaście miesięcy temu nie złożyliśmy, Komitet Obywatelski złożył ponad 2 miliony podpisów, domagając się referendum w tej niezwykle ważnej sprawie. Chcę przypomnieć, że od 1 maja 2016 roku, zgodnie z traktatem akcesyjnym, wchodzi w Polsce przepis, który mówi, że Polska będzie całkowicie wolna na obrót polską ziemią leśną i rolną. O ile w odniesieniu do ziemi rolnej są robione pewne próby, może nieudolne, ale w każdym razie próby tego, aby ograniczyć dostęp do polskiej ziemi obcokrajowcom, o tyle odnośnie polskiej ziemi leśnej nie ma żadnych przeciwdziałań. Chcę również powiedzieć, że polska ziemia leśna to głównie polskie lasy państwowe i w gestii polskich lasów państwowych znajduje się ponad 7,5 miliona hektarów. Polskie lasy państwowe od półtora roku poddawane są destabilizacji finansowej. Wprawdzie działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego mówią, że im więcej zabierze się pieniędzy polskim lasom państwowym, tym są w lepszej kondycji, ale sprawa wygląda zupełnie inaczej. Polskie lasy państwowe stają się bankrutem. A ponieważ bankruta się na ogół sprzedaje, w związku z tym od 1 maja 2016 roku będzie wolny obrót ziemią zbankrutowaną, a ziemią leśną. Pani Marszałek, w związku z tym bardzo proszę o to, aby Pani Marszałek zwróciła uwagę, że 9 maja 2014 roku został złożony wniosek i do tej pory ponad 2 miliony 800 tysięcy ludzi, którzy się podpisali pod wnioskiem o referendum, nie dostali żadnej wiadomości. Wydaje mi się, że najwyższy czas, aby przeprowadzić debatę na temat 1/3 terytorium Polski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. To także nie jest wniosek formalny dotyczący dzisiejszego.